Zaczynamy od treningu ze specjalnym gościem dzisiaj. Kto tu tak pompuje? Już się zmęczyłeś?
Mój testosteron za bardzo skacze. <laughs>
Wow. Look at you. Jesteśmy na Patong i idziemy właśnie zobaczyć zawody sylwetki takiej kulturystycznej. Pierwszy raz będę widzieć coś takiego. Może kiedyś wystąpimy z nią. Nie, to są w sumie żarty, bo no, takie przygotowania wymagają naprawdę dużo wysiłku i trzeba wszystko pod to podporządkować. Ale myślałam, że to będzie coś większego, jakieś stoiska, wiecie, coś takiego z rozmachem. A tu po prostu co godzinę wkraczają nowe kategorie. Teraz czekamy właśnie na koleżankę New, Julie, która będzie występowała w kategorii bikini. Czyli wiecie, zero tłuszczu. Tutaj się wszyscy przygotowują, więc zobaczymy, jak ich malują. Wow, so cool. <laughs> Wow. Look at her. Wow. Are you the winner?
Yeah, second place.
Ooh, second place. Woo, good job. Woo.
A quarter turn to your right. A quarter turn facing. A quarter turn to your right.
Which one do you like? The light hand. Ooh. Dobra, idziemy stąd. Po zawodach. W ogóle niektóre kategorie miały tylko na przykład jednego czy dwóch uczestników, czy trzech i wszyscy mieli medale, więc no, można wziąć udział, warto. W przyszłym roku będzie new, but you want to compete in Poland or in Thailand?
Poland.
In Poland, okay.
Yeah, I want to like have the competition in Poland. Okay, see you.
All right, that's a good plan. No. Yeah. New przyjedzie do Polski, pokaże, co trzeba. <laughs> Będzie dobrze.
Przejeżdżałyśmy przez Bangla Road, wracając z wydarzenia. Pytam dziewczyny, może tutaj zostaniemy, coś porobimy, bo w sumie już jest godzina 6. Trochę ludzi się tam zebrało, one nie, nie, nie. Po czymś takim to mamy motywację, żeby ćwiczyć i jeść zdrowo, więc jesteśmy na Karon w nowej restauracji, która się nazywa Soul. Fajny wystrój. W sumie nie przy samej plaży, ale bardzo blisko. Zgadnijcie, jakie tu jest jedzenie. Are you that hungry?
Very much. I want big meal tonight.
No, now you cannot eat because you have to prepare for the competition.
โทษนะคะ It's next year, okay? You tag me. What is that?
Limuzyna podjechała. O, okej, <laughs> no problem. <laughs> Okej, wsiadamy. Taka wielka dla mnie. Jadę sobie dzisiaj zrobić też fajne zdjęcia, tylko trochę dalej, bo niespodziewanie lecę do Bangkoku, spontanicznie. Właśnie wzięłam taksówkę na lotnisko, zazwyczaj bym jechała skuterem swoim, ale po prostu mam mało czasu, żeby tam się z kimś spotkać i chcę już od razu iść na miasto, a nie do hotelu, tam się myć, nie wiadomo co szykować, więc dobra, jedziemy. Płacę za taksę 500 batów. Normalnie by kosztowała od 800 w górę, ale ja korzystam akurat z aplikacji, która się nazywa InDriver i tam sami proponujecie cenę, którą chcecie zapłacić za przejazd i kierowca to akceptuje albo nie, albo podwyższa, więc akurat tutaj pan się zgodził. Jak za 50 km to jest super cena, z powrotem z lotniska już tak nie będzie się dało tanio. No i jest wypadek, korek na drodze. Pamiętajcie, żeby wyjeżdżać dużo wcześniej na to lotnisko. Ja akurat mam bardzo daleko, jakąś godzinę. Ojejku, strasznie to wygląda. Tutaj zazwyczaj można wydrukować sobie bilet albo... O, ktoś zapomniał. Ale ja to zrobiłam przez apkę, więc już nie muszę na lotnisku. Od razu idę z plecakiem do bramek. Nie każda linia tak ma, na przykład Thai Vietjet, Jet, coś tam. Trzeba było i tak podchodzić tam i drukować, jeszcze ważyć plecaki, a w AirAsia nie chcieli. Dobra, jestem. 25 minut do odlotu. Pomyliłam gate'y, poszłam nie do swojego i czekam tam jak nie wiadomo co, bo są samoloty prawie o tej samej godzinie. Czy jeszcze wejdę do swojego? Dobra, można. Powiem wam szybko coś. Przy sprawdzaniu bagażu, wiecie, prześwietlenia, panie do mnie mówią, ojej Marta, znaczy nie, madam, jaka jesteś ładna. Mówię, dziękuję, dziękuję. Się pytają, czy mam chłopaka od razu. Mówię, tak, mam. I pokazałam tego tajskiego, który tam stoi. I on był taki zawstydzony. Wyobrażacie sobie coś takiego w Polsce czy gdzieś na świecie, że pytają was na lotnisku, czy ktoś ma chłopaka? O nie.
Uhu! To jestem w Bangkoku. Nie było mnie tutaj dokładnie przez rok, od kiedy wyprowadziłam się na Phuket. Fajnie wrócić do miasta, czasami. Jestem w hotelu Novotel na Soi 4. Jakoś przypadkowo to wyszło z rezerwacją, bo szukałam oczywiście czegoś z basenem na dachu. I wiecie, zdjęcia wszędzie wyglądają pięknie, w szerokich kadrach, a tak naprawdę, nie no, jest okej, ale jest trochę mały ten basen. Pokój jak pokój. Ja mam akurat wersję z wanną, z tej strony widok na jakieś tam budynki. No, może Wam też to pomoże w wyborze, więc będę Wam oczywiście pokazywać jakby swoje noclegi w mieście. Czekam jeszcze na kogoś tutaj. <laughs>
Dime si te acuerdas cuando estaba aquí. Purple flowers, escuchando a Dakiti.
Sesja na basenie zrobiona, ponieważ przyjechał tutaj do mnie, w sensie ja chyba przyjechałam do niego, do fotografa. Cześć.
Cześć.
Przedstaw się ładnie.
Jestem Bogusz.
Co robisz?
Ja robię sobie zdjęcia.
A,
I tobie też robiłem w sumie zdjęcia.
no robiłeś i to takie różne, fajne.
Tak, na co one będą?
Na Instagrama.
Na Instagramie.
O, a w ogóle jak my się poznaliśmy 2 lata temu? W Warszawie.
W Warszawie.
Mhm. No i właśnie, Bogusz przyleciał, byłeś tutaj 10 dni. To jest zdecydowanie za krótko na Phuket i na Bangkok, ale lepsze to niż nic.
Niecałe 8 w sumie. Za krótko. Lepszy ryc niż nic. Teraz jest pewne to, że tu wrócę.
A co tu się stało?
No, szedłem sobie na Monkey Hill. Nie doszedłem, bo ugryzła mnie małpa. Wylądowałem w szpitalu, znaczy wylądowałem, pojechałem do szpitala, dostałem zastrzyki na wściekliznę i tyle było z moich doświadczeń z tajlandzkimi małpkami. No,
Ile to kosztowało?
2,5 tysiąca złotych jedno spotkanie z panią doktor.
Uuu, droga impreza. Można się zakochać w Tajlandii, co?
Można. No, jest tu świetnie.
No, dobra, to idziemy na miasto.
Estoy enamorado, siempre estás
To jak Bangkok, to i musi być i tuk-tuk. I świeże powietrze.
<laughs> Co tak na mnie patrzysz?
Kocham tuk-tuki.
Nie podoba ci się?
Tuk-tuki są zajebiste. Ja kupię w Polsce tuk-tuka i będę jeździć i wozić ludzi po Polsce tuk-tukiem.
I będziesz miał tylko sezon przez 3 miesiące w roku.
Ja będę miał takiego tuk-tuka, że w zimie też będziemy jeździć.
A, no dobra.
Tuk-tuki są super.
Hablándome en otro idioma, sí, baby. Ey, 사랑한다고 말해줘, 사랑한다고 말해줘. Dímelo lento, baby, más lento. 사랑한다고 말해줘, 사랑한다고 말해줘. Dímelo lento, baby, más lento. 사랑한다고 말해줘. Yeah.
Wszystko jest tak na szybko, bo trafiliśmy na Chinatown, żeby zrobić zdjęcia. I to tyle, bo Bogusz mnie zostawia, zostanę tutaj sama. Proszę, zjedz robaczka.
Nie, bo mam 14 godzin lotu.
To co?
A nie chcę go spędzić w samolotowej łazience.
Ale byłeś w Tajlandii, nie zjadłeś robaka? Skandal!
O, niestety, ale muszę wrócić do smutnej, szarej, beznadziejnej Polski.
Nie, nie mów tego na filmie. Do pięknej Polski, za którą tęsknisz. Dlatego musisz wrócić.
Wcale nie tęsknię.
Tęsknisz, tęsknisz. Ja też.
No, troszeczkę.
Czasami.
Czasami.